Round 'cause he ain't got nobody to listen. I'm blue,
Biegnie.
To nieźle cofnęli fus. Bo?
No fragi zabiera.
Aparty.
Aparty.
No fragi zabiera.
Ładnie, jeszcze jeden. Idźcie szybko, szybko dociskajcie. Under.
Jeden na szachcie.
dwa H P. Od kuchni.
X D, jaka to była peska taka chamska.
W potylicę. Mm, pistolecik! Wow! O, pistolecik! Mm. Nie boost. Iść do ciebie, czy nie?
Że nas tak słaba, że szok.
Ktoś walnął kopytami? O!
Two guys there.
To powiem. Ty będziesz musiał to wyciąć, ok?
Bank. Banka stała.
Fus.
To jest.
Dzisiaj kurwa na za dużo coli, nie?
Tak.
Co teraz, mordo?
Troszkę som bol sklamaný z, progra- z programania, ale to čo?
Zamknij mordę ten Ruski.
Sprawisz. Ma jeszcze dwa pokusy.
Jeden czaka na beczku H P.
Beczku H P!
Ty, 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 ty. Nagrało się. Ty też.
Czy, no. Dzięki, Hubert!
Tapał, jeden H P, global. Gościu jest z klopa globalem. Widać, że te fragi z dupy.
No.
To.
Nie będę...
Ale jest...
Nie, bo ktoś mnie zabił, także nie wiem. Tak, lewo, lewo.
O Jezus, nawet nie zauważyłem go. Jezu, tak się przestraszyłem, że... Ło.
Dobra, czekaj. To się będzie nagrywało.
<laughs> Widziałeś to?
Nie, nie widziałem akurat tego, bo... Ten, ale...
Ty stary, wykurwiłem salto.
Ło!
Uuu!
Rób salto, Kiemon!
Kolejny salto. Salto okiem, bo dobra, idę stąd. Idę.
No nie!
No mówiłem ci, gościu ma wuchacza.
Złote gówno za kurde idealne celowanie.
Pozłacany stolec, fenomenalna nagroda C S G O dwa tysiące osiemnaście. I podchodzi na blisko, supernową ukradniętą od teammate'a. Celowywuje się, pokazał swój skill celowania. Dzwoni jak zwykle pod ten sam numer, nikt odbie- nie odbiera. Jak zwykle zostawia słuchawkę na czterdzieści sekund. No niestety. A, a! Proszę Państwa, co za emocjonujący zwrot akcji. Twarz Counter Strike'a jest niewzruszona. To naprawdę był świetny frag w wykonaniu Cancer Terrorist. Wracamy po krótkiej przerwie.
Ło, to
Ty wiesz, jak wygląda mrówka pod mikroskopem?
Jak?
Tego. Tedian, ja cię reporty za... Wszystko cię zgłoszę, ty. Szmaciuro, ty. O Boże, zgłosiłem swojego! Powaliło mi się. Sorka, stary, jak nie masz cheatów, to jesteś bezpieczny.
Dobre meme, śmieszne.
Co?
Co? Co?
Co?
Co? O lol!
Co?
X D.
No.
Luty dnia.